Problem ze spłacalnością kredytów będzie za chwilę.
Wiesz, wierzytelności to są takie, takie pieniądze, które leżą i wszyscy się ich boją podnieść.
Była próba wprowadzenia obostrzenia, że na przykład osób powyżej siedemdziesiątego piątego roku nie można windykować.
To jaki czas jest nam potrzebny, żeby odzyskać kapitał, który włożyliśmy?
Nieruchomość rocznie tam dwa do trzech procent, tak jak sobie idzie, a wierzytelność rocznie piętnaście procent, tak? Na wierzytelności można zarobić.
Mecenasem kanału jest Saxo Bank, duński bank inwestycyjny. Dywersyfikuj się geograficznie i inwestuj na całym świecie. Link w opisie. Dzisiaj mam bardzo wyjątkowego gościa. Na tyle wyjątkowego, że wiedza, która pojawiła się w ostatnich odcinkach, pozwoliła mi realnie zarobić ponad sześćdziesiąt procent. A jeżeli ktoś był bardziej wytrwały i zrobił to szybciej, to mógł wykręcić ponad pięćset procent. Jestem ciekawy, jaką rzecz dzisiaj dowiem się podczas wywiadu, na której będę mógł realnie zarobić pieniądze. Jacek Jakubiuk, witam Cię na kanale Finansowy Preppers, a ze mną dzisiaj Krzysztof Madej. Cześć.
Cześć, dzień dobry, witajcie.
Krzysztof, mówiliśmy kiedyś o akcjach Kruka, które chyba kosztowały podczas emisji odcinka sześćdziesiąt złotych,
osiem złotych, tak, siedemdziesiąt dwa. Mhm.
a później wystrzeliły niesamowicie do góry. Ja przy stu sześćdziesięciu wypadłem, bo jakby zacząłem realizować zyski, ale żałowałem, że nie zostałem do końca. Ja chciałem tak jeszcze podpytać Ciebie, skąd Ty się w ogóle wziąłeś na rynku windykacyjnym, bo masz niesamowitą wiedzę, ale skąd Ty tam trafiłeś?
Skąd się wziąłem? Kwestia przypadku, jak to, jak to w życiu bywa. Zaczynałem windykację, zajmować się windykacją w dwutysięcznym roku. Początkowo zaczęliśmy działać razem z kolegami i wspólnikami jako mała organizacja, potem ta organizacja rosła. W dwa tysiące siódmym roku pojawił się inwestor, który wykupił część udziałów i część wspólników. Potem pojawiła się, czyli organizacja w dalszym ciągu rosła, bo inwestor wymagał, żeby, żeby rosła. Kolejnym krokiem takim do rozwoju biznesu było uzyskanie zgody Komisji Nadzoru Finansowego na zarządzanie aktywami funduszy sekurytyzowanych. No i w kolejnym kroku było otworzenie, otworzenie już wtedy funduszu, do którego zbieraliśmy chętnych inwestorów do tego, żeby kupować portfele i je obsługiwać. Tak? Czyli w zasadzie przeszedłem całą drogę od takiego, takich podstaw jak obsługa klienta, pozyskiwanie klienta do obsługi, nadzór nad obsługą, budowanie nowych usług, projektów i zarządzanie. Zajmowałem się zarządzaniem, z tego powstała dosyć duża grupa kapitałowa, trzyspółkowa, no i jest do dzisiaj i funkcjonuje.
Okej, Krzysztof, bo ja jak rozmawiałem ostatnio z Tobą w, na poza antenią, to dowiedziałem się, że Ty jesteś takim trochę pomostem pomiędzy Tym, co jest dostępne tylko dla banków i funduszy inwestycyjnych, a jakby potrafisz to wyciągnąć poprzez znajomości i kompetencje do, na rynek osób prywatnych. Ale zanim do tego dojdziemy, to jeszcze mam takie przemyślenia, bo ja pamiętam, zaczynałem ze złotem w momencie, kiedy była afera Amber Gold i, Amber Gold i ja musiałem odczarować rynek złota w pewnym sensie yy, i pokazać go zupełnie z innej strony, yy, żeby na nim funkcjonować. Yy, teraz była całkiem niedawno afera yy, z Getbackiem i yy, jak to wpłynęło na rynek?
Byłem w tym czasie, w tym czasie członkiem zarządu Polskiego Związku Zarządzania Wierzytelnościami. Rynek klęknął. Rynek klęknął, spadło bardzo zaufanie do tego segmentu rynku i zarówno do funduszy sekurytyzowanych, i zarówno do firm windykujących, firm, które we własnym zakresie emitują obligacje albo, albo, albo chcą pożyczki na zakup portfeli wierzytelności.
A jak wygląda teraz rynek? Bo mieliśmy takie momenty jak pandemia, jak wojna. Po akcjach Kruka rzeczywiście widać, że coś się dzieje na plus, ale co teraz, jak, jaki widzisz trend na rynku? Co się będzie działo?
Jeśli chodzi o pandemię, pandemia spowodowała wzrost spłacalności wysoki i to widać po wynikach Kruka, tak? I dużych, dużych serwiserów, którzy mają duże portfele albo obsługują duże portfele. Pandemia dała możliwość spłaty zobowiązań i ludzie pospłacali te swoje stare zobowiązania. Jeśli chodzi o wojnę, no to tutaj nie widać, bo ta gospodarka nasza gdzieś równolegle się rozwija. Koniunktura na rynku, jeśli chodzi o gospodarkę, jest.
Pomimo inflacji, pomimo jakby zacieśnienia tej pętli kredytowej yy, przez stopy procentowe, jakby to wszystko nie spowodowało, nie spowodowało jakiegoś spowolnienia?
Znaczy i nie, no na pewno jest spowolnienie, bo tylko zastanawiam, możemy to spowolnienie powiedzieć, że ono spadło, spowolnienie samo P K B spadnie, tak? No to, to tutaj już, ale jak dzisiaj P K B spada, to dzisiaj jeszcze nie ma problemu. Problem z, ze spłacalnością kredytów będzie za chwilę, tak? Bo to, bo to jest odroczone, odroczone w czasie i pewne rzeczy zaczną już wychodzić w tym roku, pod koniec roku i w przyszłym roku i pojawi się więcej portfeli wierzytelności, więcej możliwości inwestycyjnych, nie?
Okej, ale wiesz, wierzytelności to są takie, takie pieniądze, które leżą i wszyscy się ich boją podnieść, bo zazwyczaj jeżeli ktoś ma dług, to kojarzy, że ma problem.
Tak.
I pytanie, pytanie, bo ja pamiętam, fajnie się zarabiało na wierzytelnościach, jeżeli się pożyczało środki na przykład po trzydzieści procent wartości domu zabezpieczonych hipoteką, czy coś takiego. Mhm. Tak, miałem takich kolegów, którzy tym się zajmowali i naprawdę niesamowite pieniądze y, z, z tego były, ale jeżeli inwestujemy w jakieś większe portfele, już wchodzimy bardziej na ten rynek, to czego możemy się spodziewać po najbliższych wyborach może? Bo co może takiego wpłynąć na rynek, że może nam się to jednak nie udać, nie? Bo jednak patrzymy z tej strony takiego prepersa, że coś tam może, może się wywrócić, inwestując w wierzytelności.
To znaczy ten niepokój zawsze jest i on był i będzie, tak jak z każdą, z każdą, z każdą inwestycją. No chyba że mamy do czynienia z nieruchomościami, ale to tam też pewne ryzyka pewnie można, można podnieść. Tutaj rynek, rynek finansowy, on ma trochę większą, niesie ze sobą trochę większe ryzyko, ale niesie za to dużo większą stopę zwrotu, tak? Nieruchomość rocznie tam dwa do trzech procent, tak jak sobie idzie, a wierzytelność rocznie piętnaście procent, tak? Na wierzytelności można zarobić, więc yy, i płynność jest zupełnie inna, nie? Tak sprzedaż nieruchomości to sześć osiemnaście miesięcy, a obrót wierzytelnościami jest stosunkowo szybki i to można sprzedać tam w kilka miesięcy, tak? Załóżmy portfel zawsze, zawsze jaki będzie atrakcyjny towar, to się, to się sprzeda. Co, co się może zdarzyć negatywnego? No spowolnienie gospodarcze wzrasta i według, informa- według B I K-ów jest coraz więcej przedsiębiorców dopisywanych z problemami i to się będzie działo, tak? I to się, i to się będzie działo.
Ale czy więcej przedsiębiorców z problemami oceniasz jako szansę, czy jako zagrożenie?
Znaczy szanse dla inwestora?
Tak, jeżeli jakby inwestujemy w, w portfel, to
Szansa dla wierzytelności, no to, no to to jest szansa dla inwestora, żeby właśnie w tym momencie zacząć kupować portfele wierzytelności i nie, nie tylko z rynku B dwa B, ale również tego konsumenckiego, czyli tam, gdzie na przykład są firmy pożyczkowe, które pożyczają i tam dzisiaj można, dzisiaj można i trzeba nawet kupować towar po to, żeby w jakimś określonym horyzoncie czasowym, rok, dwa, trzy, korzystać na, na odzyskach, na wzroście wartości portfeli i na e, możliwości na, na przykład dalszej odsprzedaży tego portfela. Wie? To trzeba, trzeba sobie e, jakby policzyć stopę zwrotu dzisiaj, nie wiem, zachęcasz w złoto, ile złoto za rok będzie warte, ile można tam z miliona zarobić tam za rok, za dwa, za trzy, tak? No to to samo jest policzalne, jeśli chodzi o, o wierzytelności. Zagrożenia, no, ustawodawca może wprowadzić jakieś obostrzenia. Była próba wprowadzenia obostrzenia, że na przykład osób powyżej siedemdziesiątego piątego roku nie można windykować. No ale można im dawać kredyt, tak? No to, no to co? To znaczy, jak mam siedemdziesiąt pięć lat, wezmę kredyt i nie będę spłacał? No tak trochę nie, tak? A chyba prezydent Stanów Zjednoczonych ma osiemdziesiąt dwa lata i, i co? No i przewodzi największemu krajowi na świecie i, i co, nie można by go windykować? Takie trochę trudne do, do zaakceptowania, tak? Ale, ale czasami pojawia, pojawiają się takie pomysły, One tam jakieś na pewno mają podstawy mniej lub bardziej racjonalne. Natomiast no one no nie przechodzą, bo to wywraca rynek. Tak? No, nie da się tego rynku nie docenić. Rynek pożyczkowy, ten pozabankowy jest bardzo ważnym elementem generalnie rynku finansowego. Tak?
Ja słyszałem taką opinię, że w rynek wierzytelności inwestują tylko ci, co już z zasady rozumieją, jak działa ten rynek i go znają. Dużo osób jakby boi się tego rynku i w sumie jak ja oglądałem te pliki Excelowe, bo tak to mogę nazwać, które mi pokazywałeś odnośnie portfeli, które na przykład wystawiają na sprzedaż banki i tak dalej, które są przeważnie zarezerwowane dla funduszy inwestycyjnych, to, no to było naprawdę tyle cyferek, numerków, procentów, że jakby i to w tylu arkuszach, że jakby zupełnie nie wiedziałem, jak do tego podejść. Jak się analizuje, jak się waży takie ryzyko przy portfelu inwestycyjnym i jak kupić taki portfel inwestycyjny i wierzytelności i nie wtopić?
No dobrze, dobre pytanie, dobre pytanie. Co zrobić, tak? Co zrobić? Znaczy e, kilka czynników, e, kilka, kilka obszarów, e, które należy zbadać. E, przede wszystkim e, z jakiego źródła ten portfel pochodzi. Czy to jest portfel bankowy, czy to jest rynek pozabankowy. E, trzeba potem e, sprawdzić, e, kto jest dłużnikiem do, do sprzedaży, tak? Czyli bank czy firma pożyczkowa kogo sprzedaje. I pod to się podstawia modele ekonometryczne, które wyliczają, że na przykład tam mężczyzna na sześćdziesiąt dwa lata, zadłużony na dziesięć tysięcy złotych z miasta wielkości pomiędzy sto a sto pięćdziesiąt tysięcy, to spłaca takie wierzytelności od tam dwunastu do osiemnastu miesięcy, tak? Ale tą wiedzę, ten model ekonometryczny jest budowany w oparciu o faktycznie przeprowadzoną windykację i to mają albo wyceniający u siebie tą wiedzę, i to jest tajne przez poufne, albo firmy serwisujące portfele, albo kupujące na własny rachunek, albo serwisujące dla kogoś. I to one tak naprawdę po przedstawieniu portfela do sprzedaży dokonają wyceny i powiedzą, ok, portfel taki, przy założeniu, że go kupimy za na przykład za trzydzieści procent, cenę zakupu odzyskamy po dwunastu miesiącach, pozostałe będziemy tam sukcesywnie odzyskiwać jeszcze przez dwadzieścia cztery. Po trzydziestu sześciu miesiącach od daty zostanie nam jakaś wartość rezydualna, powiększona o odsetki, koszty, które przyrosły i to będzie można dalej sprzedać, tak? I to właśnie ten serwiser podpisuje się pod tym krwią, nie? I on musi ten wynik dowieść. I trzeba tak skonstruować umowę z serwiserem, żeby on był zmotywowany do tego, żeby ten wynik dowieść.
Czyli zaangażować go na przykład kapitałowo? To jest...
Z jednej strony można go kapitałowo, żeby, żeby wszedł kapitałowo do takiej spółki S P, S P V-ki, tak? Czyli do spółki celowej. Załóżmy, że to będzie spółka z o o, będzie łatwiej mówić, czyli o udziałach będziemy mówili, tak? Że on na przykład wchodzi z jakąś częścią udziałów I on jakby gwarantuje właśnie swoim udziałem kapitałowym w tym, że on tej wyceny dokonał prawidłowo, że się nie pomylił, a jak się pomylił, to pozostali inwestorzy, którzy są w ramach tej struktury, tej spółki celowej, będą mieli możliwość wyjścia, no bo nie wszystkie udziały były ich, ich, tak? Więc oni szybciej będą e, mogli wyjść i zostanie e, serwiser wtedy jakby z własnym portfelem. Serwiserowi nie zależy na tym, żeby zbyt optymistycznie wyceniać portfel wierzytelności, no bo on raczej będzie konserwatywnie podchodził, bo on będzie chciał na przykład premię za to, że dowozi wynik i od nadwyżki będzie chciał nie piętnaście procent prowizji, tylko od nadwyżki będzie chciał tam procent dwadzieścia, tak? Więc, więc tutaj też trzeba, trzeba umieć to zważyć. Ale sprzedający bada portfel pod względem jego wartości, jaką cenę może wystawić i rynek przychodzi i mówi: ok, ale to nie, nie, my nie zapłacimy czterdzieści procent, my zapłacimy dwadzieścia osiem procent, tak, bo dla nas ten portfel jest tyle, tak, warty. No i wtedy sprzedający musi powiedzieć: ok, dobrze, akceptuję, no bo sprzedający nie ma tak naprawdę e, za dużego pola manewru, jeżeli ma ograniczony dostęp, e, do niego ma ograniczony dostęp serwiser, a serwiser jest ograniczony kapitałem, który posiada. Jeżeli serwiser nie jest w stanie pozyskać kapitału na zakup, no to, no to on nie będzie licytował, więc ten, kto chce sprzedać, będzie szukał kogoś, kto ma, kto ma pieniądze. I rynek dzisiaj sprzedającego wygląda w ten sposób, że sprzedający chcą się związać na stałe z kupującym. Kupujący, serwiser, inwestor nauczą się windykować dany produkt, linię produktową, e, zobaczą, jak są przyznawane te kredyty, jak performują, czy, czy ten horyzont czasowy na tych krzywych odzysku się sprawdza. I wtedy nawet jest możliwość wejścia, wejścia we wcześniejszy wykup jeszcze nieprzeterminowanych wierzytelności, tak, tak zwany forward flow. Trochę wcześniej się wykłada pieniądze do, do firmy pożyczkowej, potem od niej odbierając portfel wierzytelności już przeterminowanych. Nie?
Ja chciałem, żebyś powiedział, jakiego rzędu trzeba mieć środki, żeby taki portfel kupić? Bądź ja słyszałem też taki, taki myk, że ostatnio z dość dużego portfela wykroiłeś mały kawałek, który Cię interesował. Ale pytanie, za ile można kupić już taki portfel i ile procent tego dyskontu dostajemy, czyli jeżeli mamy długów na sto milionów, to za ile jakby jesteśmy, ile musimy zapłacić, żeby taki portfel zyskać?
Może to pierwsze pytanie, tak? Ile trzeba pieniędzy, żeby, żeby coś kupić? Czyli próg wejścia jest stosunkowo niski. Najłatwiej jest poruszać się w obszarze około miliona euro, czyli, czyli takie cztery miliony złotych, tak? Plus minus. I za tą cenę, za te pieniądze można już kupić fajny portfel e, wierzytelności.
Natomiast, i, natomiast jeżeli jeden inwestor nie ma takich środków albo nie chce ryzykować taką kwotą, to można zebrać dwóch, trzech, czterech, nie wiem, każdy z, ró-, z, z równym albo, albo różnym udziałem, wchodzą do spółki z o o i nabywają e, określoną pulę udziałów i w zależności od ustaleń, czy to będzie spółka z kapitałem własnym, do którego będzie wpłacone i za ten kapitał spółka kupi portfel wierzytelności za cztery miliony, czy też spółka wyemituje jakiś dług i udziałowcy, którzy weszli do spółki o kapitale zakładowym dziesięć milionów, pożyczą tej spółce pieniądze i spółka za, za te pożyczone pieniądze kupi portfel. To, to są już takie technikalia.
No, znaczy bez szczegółów.
Tak.
Ile? Ile trzeba dać?
cztery miliony. Myślę, że trzy do pięciu milionów to jest taki fajny próg, gdzie, gdzie można e, już zobaczyć, że się zarabia pieniądze i nabyć fajny portfel. Co to jest fajny portfel? Nie?
No właśnie, czy on musi być zabezpieczony, czy to muszą być małe pożyczki, które szybko, czy musi być dobra grupa docelowa, co, co właśnie jest fajnym portfelem?
Fajny. Wszystko to, o czym powiedziałeś, a ja uzupełnię. Wierzytelności mierzy się na kilka sposobów, ale jedną z miar jest przeterminowanie, czyli jak starą tą wierzytelność nabywamy. Ja jestem zwolennikiem na, na, na początek inwestycji, żeby nabywać portfele nie bardzo przeterminowane, przeterminowane dziewięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu czy stu osiemdziesięciu dni po terminie płatności, tak? Czyli to są stosunkowo świeże rzeczy i one są, nie chcę trywializować, ale najłatwiej odzyskiwalne, najszybciej odzyskiwalne. I e, one najszybciej pokazują stopę zwrotu, ale w związku z tym, że one są atrakcyjne, to one są trochę droższe niż, e, niż inne, gorsze rzeczy. Możemy przyjąć modelowo, że taki portfel można kupować w granicach trzydziestu procent wartości e, całego portfela.
Jeżeli kupujemy trzydzieści, jedną trzecią praktycznie, płacimy za, za portfel trzydzieści procent, to jaki czas jest nam potrzebny, żeby odzyskać kapitał, który włożyliśmy?
Dla łatwości, tak. Przyjmujemy dwanaście miesięcy.
Czyli w rok odzyskujemy kapitał, a później tylko i wyłącznie y, generujemy zyski, tak?
I trochę tak i trochę nie.
Trochę taki nie, jakbyś wyjaśnił.
Trochę tak, bo potem generujemy zysk. Ten zysk już się będzie wcześniej pojawiał, bo w zależności od tego, jak będziemy mieli księgowość prowadzoną, czy, czy on się pojawi, czy nie, no to nie na ten program, nie na to nagranie może, ale jeżeli kupujemy portfel, część dłużników będzie nam płacić na, na etapie polubownym bez wszczęcia postępowania sądowego, to to jest prosto policzalne. Do tego dojdą, ale żeby to odzyskać, trzeba zapłacić e, prowizję windykatorowi. I tu już się pojawi koszt. Jeżeli natomiast dłużnik nie będzie chciał płacić, no to musimy go pozwać. Czyli mamy koszty wpisu sądowego i koszty obsługi sądowej. I one, i one z, e, zwiększą, czyli Mówimy kolokwialnie, dopozywamy, dociążamy portfel kosztami. Czyli wracając, kupiliśmy dziesięć milionów za trzydzieści procent, czyli zapłaciliśmy trzy miliony i kasę z tych dziesięciu milionów powinniśmy mieć, cenę powinniśmy mieć po dwunastu miesiącach.
Okej.
Circa. Potem w kolejnych miesiącach, ale w międzyczasie może się okazać, że musieliśmy dopozwać, czyli trzeba jeszcze tam dołożyć, tak? Na wpisy, głównie na wpisy sądowe, bo, bo sprawy się toczą w postępowaniu, w elektronicznym postępowaniu upominawczym. Koszt systemu informatycznego to jest bardziej, tak, niż, niż, sama, niż sam papier. Więc tutaj dojdą koszty związane i potem będziemy mieli wszczęcie postępowań egzekucyjnych ewentualnie. Ale e, proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Kupujemy wierzytelność za trzydzieści procent jej wartości, ale ta wierzytelność odsetkuje się od całego nominału. Czyli kupiliśmy sto złotych za trzydzieści złotych, ale odsetki biegną na, od stu złotych. Dzisiaj to jest dwanaście do trzynastu procent, tak w zależności. To, czyli kapitału nam rocznie będzie przybywało do tych stu złotych, przepraszam, odsetek do kapitału będzie nam przybywało dwanaście złotych, ale zapłaciliśmy za, za tą wierzytelność trzydzieści. Więc robi nam się, zwiększa nam się potencjalna marża. I jeżeli zaczynamy to odzyskiwać, no to nie będziemy odzyskiwać tylko te brakujące siedemdziesiąt, ale również inne rzeczy.
Okej, a jeżeli nam nie wyjdzie i będziemy chcieli upłynnić ten portfel, bo zobaczymy, że z nim jest dużo problemów, albo już nie będziemy chcieli tego portfela, będziemy chcieli kupić inny, nie? I wtedy sprzedajemy, rozumiem, i liczymy od ceny tej, która urosła, czyli ten portfel dopozywając nam urósł, tak?
On, on urósł, bo początkowo był kapitał, doszły odsetki, doszły koszty wpisów sądowych, doszły koszty zastępstwa procesowego w postępowaniu, dojdą być może jeszcze jakieś koszty egzekucyjne, jeżeli będziemy to sprzedawać już na tym etapie. Więc on urośnie, kolokwialnie mówiąc, spuchnie.
Tak, a co się dzieje z ceną na rynku później? Czy yy, jakby to, że on urósł?
Cena spadnie, procentowo cena spadnie, wartość tego portfela będzie niższa niż trzydzieści procent, natomiast w nominale może się okazać, że nie ma, nie ma, nie ma straty, tak? Bo e, odzyskaliśmy trzydzieści procent, e, te, które zapłaciliśmy, zostaje nam siedemdziesiąt i te siedemdziesiąt sprzedamy, ale te siedemdziesiąt będzie znowu wartości stu początkowej, dlatego że doszły odsetki. Jeżeli my znowu sprzedamy ten portfel za e, dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia procent, piętnaście procent, to te piętnaście procent od stu to będzie, to będzie piętnaście milionów, tak?
Okej, wrócę do pytania.
W przepływach to zupełnie inaczej wygląda niż w procentach.
Skoro, skoro jakby widzimy akcję Kruka, widzimy te zyski w raportach, e, można to tak zrobić.
Mhm.
Czy to naprawdę jest tak cholernie trudno dostępne, że jakby ludzie w to nie inwestują, czy po prostu boją się tego rynku?
Stosunkowo niska znajomość branży i, i tych mechanizmów, które funkcjonują w tej branży, tak? No jak czegoś nie znamy, no to, to mamy naturalny, naturalny lęk do tego i nie, nie chcemy. No, chyba że znajdzie się ktoś, kto nas przez to przeprowadzi, tak? I, i, wtedy, i, wtedy możemy, i wtedy możemy faktycznie z mniejszym ryzykiem albo trochę bardziej spokojnie w to inwestować. Więc tak naprawdę kluczem jest wiedza. Kluczem, kluczem jest na pewno wiedza. Nie? Rynek jest trudny. Rynek jest trudny w tym sensie, że, że wykorzystana jest i, i zarówno wiedza finansowa, ekonomia, psychologia, prawo, każda dziedzina tutaj ma, ma, ma znaczenie z tego, co powiedziałem, tak? Prawo to mamy dochodzenie roszczeń w sądzie i w postępowaniu egzekucyjnym. Ekonomia no to i finanse, no to, no to, no to będzie za ile kupujemy, ile dostaniemy. I podatki do tego dochodzą, także, także też jakby znalezienie optymalnych rozwiązań, jeśli chodzi o, o, o opodatkowanie, tak?
Mnie bardzo ten temat zainteresował, yy, zakupu wierzytelności i chciałbym z Krzysztofem to zrobić, ale że mam kanał Finansowy Preppers, to pomyślałem, że widzowie będą w stanie wypowiedzieć się i powiedzieć, czy mają jakieś doświadczenie i czy ten temat jest dla nich interesujący i dlaczego. Yy, a mamy, na koniec mamy taką tradycję, że każdy z gości ma złotą myśl dla naszych finansowych preppersów. Kamera jest Twoja.
Złota myśl. Najlepiej zarabia się na pieniądzach.
Jeżeli zainteresował Was temat i chcielibyście zobaczyć, jak wyglądają wyliczenia w portfelach wierzytelności, to ja zapraszam do Krzysztofa. Wrzucę link w opisie i tak jak mówię, zostawcie komentarz, co Wy o tym sądzicie, bo jestem bardzo ciekawy i chciałbym tu wyłożyć realne pieniądze i może kupić jakiś fajny portfelik, bo wygląda to naprawdę obiecująco. Dziękuję Wam bardzo za dziś. Cześć.